Ogromna afera związana z prawdziwym i bym powiedział, ultra Januszem, nie Januszem, tylko Januszem biznesu, prowadzenie działalności w Polsce, pracowanie dla różnych firm. Moi drodzy, czyli dziś temat pracy, przedsiębiorczości i nie tylko. Także naprawdę popcorn dzisiaj to jest minimum do tego seansu dzisiejszej niedzieli z Emilem i tego podcastu. Cześć! Ja nazywam się Milipski kanał dla wszystkich osób pragnących prawdziwego rozwoju w życiu. Rozwoju nie mylić z coachingiem, bo mówimy tutaj o tym, jak robić, a nie o tym, żeby się fajnie czuć i myśleć, że po konferencji, jednej czy dwóch szkoleniach każdy jest po prostu milionerem. To jest nie ten kanał. Tutaj. I moi drodzy, dziś poruszymy, dlatego że ta afera wybuchła, te rzeczy, jeżeli chodzi o pracowanie w Polsce, jak to powinno wyglądać. Jak powinnaś, powinieneś podchodzić do pracy o mental, o odpowiedzialność, rzetelność, o tym, co brakuje młodym ludziom, a, a gdzie powinni się poprawić, o tym właśnie prowadzeniu przez często niekompetentnych, a w większości polskich firm niekompetentnych ludzi, o menedżmencie, o, o technikach jakby zarządzania tak naprawdę ludźmi, które w Polsce, w większości firm tak zwanych tych takich rodem z lat 90. nie ma żadnych. O co w tym chodzi? Jak się w tym odnaleźć? No, podyskutujmy. Moi drodzy, jeżeli ktoś nie wie, dlaczego mówię o potężnej aferze, to praktycznie chyba obiegła informacja w tym tygodniu media w całej Polsce. Giftpol firma z Radomia, agencja reklamowa. Miała Niestety nieprzyjemność trafić na osobę z tego pokolenia, którym my jesteśmy, a ta osoba upublikowała. Chociaż ja nie wiem, czy ona akurat, jakby konkretnie mówiąc, do sieci trafiło, nie mówiąc przez kogo, wycinek rozmowy Teamsowej, z tego co pamiętam, czyli na komunikatorze, w której tak naprawdę dziewczyna została po jednym dniu, mm, no wyrzucona. Wyrzucona z pracy przez komunikator internetowy. I moi drodzy, nie byłoby to... Jakoś tak mocno szokujące, bo to już sam w sobie jest, jest szok, co tu się dzieje, o czym będziemy sobie zaraz rozmawiać, dlaczego, co, jak, gdzie i jak powinno to wyglądać, ale jednak jeszcze bardziej szokujące jest potem odpowiedzi. W jakiś ohydny sposób. Widać, że pisane przez tak zwanego Janusza, który nie posługuje się odpowiednio polszczyzną, stawia spację przed przecinkami. Chyba już wiecie o co mi chodzi, prawda? O sobie w ogóle jakby oderwaną od rzeczywistości, nieinternetową, która gdzieś tam prowadzi na jakieś fali sprzed wielu lat firmę dalej i myśli, że jest panem i władcą, a pracownicy to chyba są jego zasoby w postaci niewolników. Naprawdę taki, taki, taki mm, nazwijmy to wizjoner że tak powiem, tego typu, no to jest określenie Janusz Biznesu w Polsce. Nie oszukujmy się, że tak to się mówi na takie osoby i dlaczego tak jest. Moi drodzy, no została wyrzucona z tego powodu, że jeden program, program od Adobe, Photoshop, jest również Corel, różne są pakiety graficzne, osoby, które teraz siedzą jakby bardziej w projektowaniu, w grafice, w tego typu rzeczach, w komentarzach się mogą wypowiedzieć. Ja z tyle co wiem, jakiekolwiek podstawy, no obracając się ileś lat, Prowadząc kanał, coś tam robiąc, mając swoją odzieżową, no to jak robię jakieś wizualizacje dla klientów biznesowych, których obsługujemy w już w większej części niż indywidualnych od kilku lat, no to takie rzeczy są potrzebne. Robię je również samemu, nie wszystko jest zlecane, więc jednak faktycznie różnice są potężne między, między Adobe, Photoshopem, Illustrator czy, czy Corelem. Do tych, tych, tych rzeczy jest naprawdę masa, gdzie dla mnie, dla Lejka to już jest zauważalna różnica, więc dziewczyna nawet było to podkreślone, że. Nie znała dobrze, jednego czy drugiego pakietu, właśnie jeżeli chodzi o to, co było w jej kompetencjach wcześniej. Czyli jakby to było zakomunikowane, więc to nie była niespodzianka dla osoby, która ją zatrudniała. A potem wielkie, wiecie, w postaci screenów, wielkie zdziwienie, że co ile zrobiłaś, wiesz, jakby ktoś siedział i po prostu pachniał cały dzień, a nie do końca tak było, jak się okazuje i, i idąc dalej w tej historii. Mój drodzy, dlaczego ta historia jest dobrym momentem do tego, by porozmawiać o tym, o przedsiębiorczości w Polsce. O budowaniu firm, o podejściu i traktowaniu ludzi, o traktowaniu pracowników, o traktowaniu szefa, o tym, jak to zdrowo według mnie powinno wyglądać i uważam, że wiele osób się zgodzi z tym, co dziś tutaj padnie. Bo moi drodzy, relacja, najważniejszy punkt, mowa o rozwoju na tym kanale, no to najważniejszy punkt to praca nie jest po to, by w niej żyć. Tylko trzeba sobie to jasno powiedzieć. Pracujemy po to, by móc sobie żyć, a nie żyjemy po to, by pracować. I ktoś by powiedział, jak Ty to możesz mówić z punktu widzenia nawet przedsiębiorcy? Tak, ja to rozumiem, bo jesteśmy ludźmi, a ludzie lubią traktowani być jak też ludzie. I to jest to, co trzeba mieć w głowie, że z jakim szacunkiem się odnosisz do ludzi, taki szacunek potem otrzymujesz. Jeżeli jesteś tego typu wyzyskiwaczem na zasadzie, że nie masz nawet szacunku bycia miłym, kulturalnym, profesjonalnym wypowiedzieć do swoich współpracowników, pracowników, no to nic dziwnego, że taka afera się rozpętała, bo gdyby to było, to tej sytuacji. By po prostu ta sytuacja by po prostu nie zaistniała. Więc to jedno powoduje drugie, a nie na odwrót. I takie powinniście mieć też podejście. I ja moi drodzy nie mówię, że po, do pracy trzeba podchodzić olewczo. Ja tylko mówię to, by na początku, przez całe swoje życie, mieć w głowie, że my musimy pracować po to, by mieć pieniądze. Tak został zbudowany ten system. Ba, to jest. Podcast ostatniego tygodnia, dokąd idzie świat, w którą stronę to zmierza, świat pieniądza, konsumpcjonizmu, korporacjonizmu i tak dalej. To odsyłam was, słuchajcie, będzie najwyżej link w pierwszym komentarzu, jak go przypnę, jak będzie ktoś sobie chciał po tym podcastie posłuchać fajnie, to dzień temu nam myślę szybko i, i fajnie wyszło. Ale wracając... Dlaczego też to jest kluczowa sprawa? Dlatego, że wtedy to buduje inną relację i pozytywne, jakby tak naprawdę, relacje. W tym, że my nie jesteśmy jak to niektóre korporacje, akurat wielkie, które mają budżety na, na PR, na tego typu rzeczy, jesteśmy wielką jedną rodziną. To jest kompletna bzdura. Do pracy się przychodzi pracować, a nie, a nie żyć w rodzinie. To jest inna sprawa, że jedna trzecia twojego życia w pracy zostanie przepalona. Więc te słynne takie slogany, że jesteśmy rodziną. Tak i nie, bo jednak warto mieć zdrowe relacje w pracy, bo to wpływa na twoją psychikę, bo to wpływa na to, czy chcecie się do tej pracy iść, czy nie. Nawet jeżeli coś jest trudniejszego i tak dalej, bo są ludzie, którymi dobrze się można otoczyć, pomóc sobie i w zespole grać do jednej bramki. Jeżeli zespół, jeżeli drużyna nie gra w ten sposób, to mamy przykłady nawet w sporcie, że nie da się osiągnąć dobrych rezultatów. Tak samo jest, moi drodzy, w pracy. Toksyczność zalewana przez, przez wyższy, wyższą kadrę zarządzającą, czy między pracownikami nierozwiązana przez kadrę zarządzającą, bywa e, niestety do tego stopnia niszcząca, że ludzie się zwalniają, że ludzie nie chcą chodzić do pracy, że ludzie popełniają błędy, bo mają w głowie coś, czego nie powinno być. Czyli tego typu problemy, a zamiast zastanawiać się nad problemami typowo pracowniczymi, nad takimi, by zwiększyć swoją wydajność, by wprowadzać może jakieś innowacyjności, by wykonywać po prostu rzetelnie i odpowiedzialnie swoje obowiązki, które masz na danym stanowisku. Uf, daleko idące to jest z perspektywy. Tej afery, do tego, co można spotkać w wielu, naprawdę w wielu, nie mówię ogromnych, bo w ogromnych i korpo, są pewne standardy i pewne rzeczy nie wypadają, są kontrolowane przez wiele ludzi, ale w tego typu firmach, założonych przez jedno, dwie osoby, tego typu firmach w mniejszych miejscowościach, tego typu firmach, które są prowadzone przez osoby, co myślą, że ludzie to są po prostu ja naprawdę użyję jeszcze raz tego słowa niewolnicy ich, a nie współpracownicy. I o to w tym chodzi moi drodzy. By myśleć o pracy etatowej, czy nawet po, posiadając cokolwiek swojego, będziesz wchodziła, będziesz wchodził w różne, w różne współprace, w zatrudnianiu osób, w zlecaniu różnych rzeczy, by mieć ludzkie podejście, bo to samo, czy co dajesz, to samo dostajesz. Jeżeli dajesz taki syf, to nie licz na to, że ktoś dla ciebie będzie uprzejmy, miły i, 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 i liczyć na zrozumienie samej e, jednej strony od drugiej, jeżeli od drugiej nie ma z tej pierwszej. To jest zrozumiałe. A tego się by chyba oczekiwało już w XXI wieku, prawie ćwierćwiecze później, no. Bo to już nie jest początek XXI wieku, gdzie Polska była po transformacji, gdzie jedyna praca to była, nie wiem, jakiś akwizytor tak naprawdę 20 lat temu, bezrobocie dużo większe, rynek pracownika nie istniał, rynek pracodawcy jak najbardziej. Są inne czasy. Niestety ludzie się niektórzy zatrzymali w tej, w tej bańce, której myślą, że to pracownik jest kimś gorszym, bo to ja jestem przedsiębiorcą, bo to ja ciebie zatrudniam, bo to ja tobie płacę a nie na odwrót. To nie o to chodzi. Trzeba spojrzeć na te relacje jako na współpracownicy, a nie rodzina, przyjaciele i tak dalej. My współpracujemy z ludźmi i za to otrzymujemy pieniądze. Na tym polega. Myślę, że taki, taki dobry. Dobry, no nie nazwę tego kodeks, ale takie przestrzeganie tej zasady umożliwia zdrowe podejście do, do tego tematu dwóm stronom. I po prostu wtedy to wszystko działa, idzie do przodu i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, miałem okazję w ubiegłym tygodniu spotkać się z wami na Politechnice Warszawskiej, na Targach Pracy. Parę osób no, podeszło tylko dlatego, że nie interesowała ich praca, ale to, że ja tam byłem na scenowisku. Także bardzo dziękuję, piękne rozmowy. Moi drodzy, zauważyłem, że bardzo dużo osób gromadziło się wtedy, kiedy... Odpowiadając jednej czy dwóm osobom, które podeszły, inne osoby usłyszały, o czym rozmawiamy, na przykład o budowaniu cv o tym, co pokazać, jak się nie ma doświadczenia, o tym, czym się powinno wyróżnić, jak zachowywać się na rozmowach kwalifikacyjnych, o tym, jak wychodzić z rozmów kwalifikacyjnych, z ofertą pracy. Bo moi drodzy, z każdej rozmowy fizycznej, którą odbyłem, jeszcze nawet przed covid w tamtych czasach, gdzie nie miałem tego doświadczenia bardzo dużo, z każdej otrzymywałem ofertę, cześć, wbijaj, zapraszamy do nas, albo czy masz inne oferty, do kiedy trzeba będzie się decydować. To jest, słuchajcie, sztuka, umieć się odróżnić, jak to zrobić, to może będzie warto zaprosić też kogoś, mam znajomych w w PR ze mam znajomych w HR-ach, mam znajomych typowo w HR-ach, ale w rekrutacji i porozmawiać o tym, no bo to myślę, że bardzo ważna rzecz dla osób, które już tutaj dorastają na tym kanale, a takich typu treści myślę, że powinno być również więcej, dajcie znać w komentarzach. Moi drodzy, to spotkanie uzyskowiło mi, jak... Dużym błędem jest rozumowanie czegoś, że na przykład ja coś wiem i czegoś, z czym się nie podzielę z wami. No nie pewne rzeczy są oczywiste. To jest taki, to się nazywa jakoś na Wikipedii, ten, ten paradoks, ale to nie jest chyba nawet do końca paradoks, że jeżeli coś się wydaje, że ty już wiesz bardzo dobrze, to myślisz, że wszyscy to wiedzą, więc to nie jest istotne, kluczowe, cenione. I tak jest w rezultacie również z pracą. Zobaczcie, czasami ludzie głowią się i myślą o przedsiębiorczości, o pracowaniu na etacie. Zgromadzeniu, zarabianiu pieniędzy, jako czymś, na czym musisz mieć nie wiadomo co. A PIC polega na tym, by posiadać jakieś umiejętności, które zrobisz w określonym czasie X i ktoś, Mógłby nawet to samo zrobić, bo to nie jest trudne. Ale, żeby to móc zrobić, potrzebowałby np. 10-20 godzin przygotowania, jeżeli ktoś jest kumaty. Mamy internet, niby wszystkiego prawie da się nauczyć za darmo, prawda? A z jakiegoś powodu ludzie się nie uczą wszystkiego i nie próbują robić tego na własną rękę, bo mechanik, żeby poznać budowę silnika, musiałby, żeby zostać takim mechanikiem, poświęcić dużo więcej godzin, niż jest to warte, by zarobić w innej dziedzinie, którą zna i oddać zasoby wymienne w postaci pieniądza. I Jedna strona daje drugiej, druga akceptuje to na środek płatności, bo nie oddajemy sobie krowy jak Kali i teraz to i się kręci. Pchamy gospodarkę, dla mnie jest fajnie, jak to śpiewał, jak to śpiewał jeden e, raper, który był chyba listonoszem, jak pamiętam. Więc widzicie, ty, czy Kęka nie był też z Radomia? No nie pamiętam, ale chyba tak, nieprawdopodobny plotwistym w tym podcaście, moi drodzy. No nie wiem, no, piszecie mi, bo ja nie pamiętam aż takich szczegółów. Ale widzicie, na tym to polega, piz. Znaleźć takie coś, nisze, coś to nie musi być nic wielkiego. Zobaczcie teraz, jacy ludzie prowadzą w tym kraju firmy od wielu lat i jakoś to działa. Ja mówię, że to może być na wyzysku, że nawet na niebyciu nawet miłym, bo to nie kosztuje dużo. Bycie odpowiednim dla swoich pracowników czy współpracowników, kontrahentów. A zobaczcie, że te firmy funkcjonują. Zobaczcie, że te firmy działają. To ty, myśląc teraz o firmie, myśląc o swoim jakimś projekcie, o przedsięwzięciu czegoś, myślisz, że jesteś gorsza niż te osoby? toś bosko, dareczku z radomia. Jak ty się zwracasz do ludzi? Chciał chłop zarabiać jeszcze na tej oferze, wypuszczając koszulki z tym sloganem, co tam padł na tym komunikatorze. Przecież to jest abstrakcja. Ja myślałem, że my, że naprawdę, to jest dowód na to, że my żyjemy w Matrixie. Ja tak się głowie cały czas, tu, sens istnienia, po co jesteśmy, ale już wiem, no naprawdę jednak ten teoria Matrixu ma, yy, ma uzasadnienie, no bo to jest nieprawdopodobne, jak w takiej głowie takiego przedsiębiorcy, Januszka, biznesu, jak się wzięły takie, jak tam zachodzą takie procesy myślowe w tej głowie, jak to się dzieje, że w ogóle w takiej głowie zachodzą procesy, ale dochodzi do takich wniosków. To jest niebywałe, a to jest przedsiębiorca, zatrudniający x ludzi. Moi drodzy, ta osoba, nazywała zamiast mail macie domenę firmy, prawda? Wolawear.com Jakiego mamy maila? Kontakt małpa wolawear.com. Gdybym miał bardzo dużo ludzi w firmie, kluczowych handlowców, to bym nazwał ich a.kowalska, czyli agnieszka.kowalska. Proste. Wiecie jak ta osoba nazywała ludzi? I to samo mówi już przez się, są so red flagi, jak są so red flagi, o to możemy nagrać film moi drodzy. To jest bardzo ciekawe, mówiąc o rozwoju, ostatnio ktoś zadał w komentarzu, nie przytoczę go, bo go nie znajdę, że na przykład w filmie o poznawaniu innych ludzi napisał chłopak, że ale to jak to przełożyć na poznawanie dziewczyn, to by było dobre skonfrontować to, żeby faceci powiedzieli o tym jak... Według nich powinno wyglądać poznawanie kobiet i żeby kobiety powiedziały, jak powinno wyglądać poznawanie mężczyzn. My to żeśmy to przeprowadzili dok temu na live'ach na Twitchu, ale fajnie było zrobić z tego podcast. Dajcie znać co. Teraz na to wpadłem, dajcie znać, co o tym myślicie. To jest też rozwojowy nie fakt temat, bo jedną życia życie z kimś, tak naprawdę. Więc wracając, słuchajcie, zobaczcie, że on nazywał na przykład handel 10, handel 5, handel 7. Słuchajcie, przypisywał ludziom cyferki jak identyfikator, nie powiem w jakich obozach. Bo tu mnie jeszcze na żółty dolar wyskoczy. No kumacie, to jest nieprawdopodobne, czyli co to pokazuje? Red flagi, tak jak słowa tego użyliśmy, bo rotacja może pracowników jest taka, i tu jest sprytna optymalizacja, by mail nie zawierał danych osobowych, bo zaraz, nie ta to następna, jak to się mówi? Mam 10 innych ich pracowników na twoje miejsce, jak w tych memach, więc lepiej nazwać to numerem unikalnym, Handel 6, nieważne kto pracuje albo stoi za mailem, Handel 6 prawdopodobny, no, naprawdę, Darek z Radomia po wynalezieniu nowych aliasów, yy, tych, firm, maili firmowych, nieprawdopodobna sztuka, no, jedyna rzecz, co wymyślił dobrze, ale z niedobrego, że tak powiem, z niedobrej przyczyny to się zadziało. Słuchajcie, kolejna rzecz, nie mówiąc tylko o tym, że przedsiębiorczość w Polsce leży i kwiczy, to jest całe gro firm, które działa w inny sposób i teraz wartości, które trzeba sobie samemu zadać pytanie, jakich się szuka. Czasami stoimy przed wyborem, że można podjąć pracę w innej firmie, ale i zarabiać więcej. Ale niestety, co z tego, żeby nie zarabiała, zarabiała więcej, jak na przykład nie możesz tam się nauczyć pewnych rzeczy. I to jest, słuchajcie, klucz do tego, by rozumieć wartość z pracy. Ja wiem, że powiedzieliśmy, że się pracuje dla pieniędzy. Zrozumiałe. Ale żeby patrzeć na to, co ja mogę dać. Znaczy, nie mogę co mogę dać, co mogę otrzymać oprócz pieniędzy. To się powiedział: No, ty już wszędzie, jak ja noż biznesu, a ja sprzeszę z wytłumaczeniem o co mi chodzi. Jeżeli jesteś na początku swojej kariery zawodowej, nawet pierwszy, drugi, trzeci rok, to jest jeszcze początek tak naprawdę. Mowa to o korzeniach, myślę, że ja jestem w sytuacji, gdzie mam pół dekady doświadczenia komercyjnego w jednej rzeczy, w jednym obszarze. I, i dopiero teraz mogę to jakoś tak myślę powiedzieć: że to już jest coś. I, i słuchajcie, w tym, w tym wieku. I yy, zobaczcie, pokazując to, nie mówię tak jak zawsze, że jaki to Emil nie, nie jest fajny, tylko pokazując to, mówię, że wtedy musisz patrzeć nie tylko na pieniądze dlaczego, bo czasem to, czego Excel nie liczy, albo twój kalkulator domowego budżetu może znaczyć więcej, bo przydać się to, bo poznasz tych ludzi, bo wejdziesz w taką branżę, bo nauczysz się tego i tego dodatkowo, bo możesz sobie potem wpisać to do CV, to jest dalej ważne. I poszczycić się jakąś inicjatywą przeprowadzoną przez ciebie w ramach dodatkowej rzeczy. Nie wszystko to, co da się przejść na pieniądze, ma wartość. Tak jest w życiu w ogóle, w relacjach z ludźmi, ze wszystkim. Ale nie wszystko, nawet w pracy, da się przejść na pieniądze. I tak samo jest również z atmosferą pracy. Czasem lepiej zarobić mniej, to jak powiedzieliśmy sobie przed chwilą, z tym przykładem, ale kosztem tego, że możesz mieć fajniejsze stanowisko, ale kosztem może tego, że masz po prostu zdrowsze relacje w pracy. To są czynniki, na które młody, młodzi ludzie czasami nie patrzą błędnie. Dlaczego? Dlatego, że nie wszystko to, co się opłaca, warto, i nie wszystko to, co warto, się opłaca. Niby głupie, proste zdanie, ale jak wiele może do końca życia dać ci do myślenia. Czasem warto oddawać swój czas i wiedzę nawet za mniej pieniędzy kosztem tego, że masz jakieś perspektywy i możliwości, niż dusić się u Januszka biznesu, który tobą pomiata. A kim on jest, by mówić ci, kim ty będziesz, albo kim e, ty jesteś. Tacy sami ludzie, tylko ta osoba prowadzi działalność, a to dzięki tobie ona się utrzymuje. Również między innymi. Takie, myśl, takie myślenie. Gdyby management w polskim, gdyby polska kadra zarządzająca miała, to w tym kraju naprawdę dużo więcej osób by mogło pracować dla polskiego kapitału, a nie dla zagranicznego, bo nie ma tu standardów bardzo często. Ktoś by mi powiedział, śmiejemy się, że są owocowe czwartki, no i fajnie, że są te jabłka. Wiecie o co mi chodzi? Pewne rzeczy, dobre słowo, odpowiednie procedury, Podejście do drugiego człowieka naprawdę nie kosztuje wiele, a ludzie i tak tego nie stosują. Są święta, czy w takich firmach siądzie się wspólnie, ile kosztuje nagotować jajek, sałatki i zrobić wspólne jajeczko firmowe. Ile to kosztuje, a ile daje? Widzicie, nie wszystko taką wartość, jaką ma rynkową, ma tak naprawdę wartość w rozumieniu dla ludzi, pracowników i innych za zaangażowanych. Po to, by firma istniała. Słuchajcie, takie myślenie ja my, mam nadzieję, że coraz więcej przedsiębiorstw będzie miało. Przykład Darka z Radomia i tej firmy pokazuje, że czasem daleko, w mniejszych miejscowościach w szczególności, ale nie tylko, to nie jest prawda. Po prostu w małych firmach ludzie są nieprzystosowani. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, by pokazać Ci, że jak ogromną drogę musi jeszcze ten kraj przejść. By kadra zarządzająca, by firmy były na dobrej drodze. Mówiąc to, mam nadzieję, że pali się już lampka, jak pomysłowy Dobromir. Dokładnie, jest jeszcze bardzo dużo manewrów, branż, które możesz zagospodarować lepiej, nie na nowo, bo prawie wszystko zostało już odkryte. Jak coś jest innowacyjne, mówimy startup. Ale żeby zrobić lepiej, żeby mieć inne podejście do ludzi, bardziej ludzkie, Lepiej wykonać daną usługę w inny sposób, ale chodzi o to samo, naprawić samochód. Ale zapisywać się można przez internet. Widać kiedy masz grafiki. A nie dzwonić do mechanika, nie? Widzicie, o to chodzi w tym to jest kolebka przedsiębiorczości. Nie wymyślać koła na nowo, a po prostu sprawić, by naoliwione z górki jechało troszkę dalej. To jest clue. Widzicie, to czasami dużo nie kosztuje, ale trzeba siąść, pomyśleć, zmienić, zaproponować. W niektórych firmach się nie da zaproponować. I to jest problem. Ty możesz czuć, że masz pomysły. Ty możesz czuć, że byś nawet coś zrobiła lepiej. Ale nie. Góra mówi tak i tak ma być. Chore. Chore. Jak ograniczenie czasami ludzie zarządzają ludźmi bez przygotowania, to znowu powinna ci się zapalić lampka. Niby się mówi, że zarządzanie to jest jeden z stop kierunków. I co z tego, skoro ludzie zarządzający ludźmi nie powinni mieć takich czy innych studiów, tylko naturalne predyspozycje, by być naturalnym takim liderem z krwi i kości, a nie zbudowanym przez kursy, szkolenia, łechtanie własnego ego. Bo tacy ludzie nie nadają się i nigdy nie będą nadawać, choćby poszli na takie czy inne certyfikaty szkolenia, do tego, by ludzie za nimi podążali. Każdy musi znać nie tylko swoje możliwości, ale predyspozycje do tego, jak zostaliśmy, przez to jak to zostaliśmy wychowani, w jakim kręgu się otaczamy i jakimi do cholery naprawdę ludźmi jesteśmy w środku, a nie co chcemy pokazać na zewnątrz, ukrywając to, co siedzi w środku. A tacy ludzie czasami są. Przychodzą i wylewają swoje żale w pracy. Przychodzą i wylewają na ciebie, bo jesteś z pozycji pracownika. Kimś, czymś bo czymś to już dziwnie brzmi, no kimś niżej. To nie powinno tak wyglądać, że tak się to wygląda. Hierarchiczność w firmie powinna opierać się na respekcie i tego, że każdy wie co ma robić. Że szef to szef, ale to jest taka sama osoba. A ten szef powinien pokazywać, że on podejmuje decyzję. Ale to nie jest omnibus. I nie jest to niedostępna, wyższa w hierarchii, jakiej której chyba by sam nadał, osoba. To jest, słuchajcie, wszystko. Niestety, 100 lat jeszcze za nie powiem czym, bo też by takie słowo na M się mówi o takich osobach z południa dalekiego, e, ale, ale no widzicie, to jest ten świat teraz, cenzury i tak dalej. No to trzeba myśleć, co się mówi, bo jedno słówko i baj baj, kanal, kanaliku. Także no naprawdę. Mówiąc o tym wszystkim, chcę was zachęcić gorąco do tego, by myśleć, czy naprawdę może to jednak ty się nadajesz też. A myś, wydaje ci się, że nie. Do tego, by myśleć o różnych branżach w kategorii zarządzania. Bo jak widać, ludzie idą na te studia, a brakuje takich ludzi, co naprawdę się do tego nadają. Tak jak brakuje nauczycieli do tego, by umieć, by potrafić, dobrze nauczyć. Tak samo tutaj. Co z tego, że ludzie idą na te kierunki? Jak nie ma ludzi do tego, by kierować ludźmi. ci okazuje. Przykład AI pokazuje, że pewne rzeczy i wydawanie decyzji na podstawie danych komputer zrobi lepiej. Na podstawie zrozumienia ludzi, to ile wody w wiśle upłynie albo całkiem wyschnie ona, zanim AI, ja tego tak tezę zadaję, będzie w stanie zrozumieć tak samo człowieka i jego emocje, uczucia i to, co mu siedzi w głowie, jak drugi człowiek. Na tym to też polega, moi drodzy. O respektowaniu innych uczuć, o rozumieniu tego, że nie wszyscy mają dobre dni, ale o komunikowaniu tego. O pokazywaniu szacunku do tego, kiedy ten szacunek aż się nie chce komuś podawać, bo masz tragiczny dzień. Na tym polega profesjonalizm. Oczekuje się tego w kandydatach w cv -kach. Takie srakie doświadczenie, umiejętności. Ale wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, a nie tymi robotami, które mają pominięcie uczuć. I dlatego są na pewnych płaszczyznach dużo lepsze niż ludzie. To słuchajcie, wszystko... Skłanie do jednej refleksji. Bądźmy ludźmi i żyjmy w społeczeństwie tak, jak naprawdę sami byśmy chcieli być traktowani. Nic nie trzeba więcej. I nie będzie afer. Nie będzie problemów. Zawsze trzeba się postawić w kategorii, jak ja bym był na tamtej osobie miejscu, to co bym myślała, co bym myślał, co bym zrobił, jak bym się czuł, jakbym się czuła. Proste tyle i aż tyle ale z reguły proste rozwiązania, jeżeli działają, to są tymi najbardziej skomplikowanymi. Tutaj masz polecany przez YouTube i algorytm jakiś fajny podcast z mojego materiału, jakiś z kanału. Kliknij i posłuchaj dalej.